Dzień dobry.
Witam, dzień dobry, Żółwik.
Żółwik w ogóle był tak.
Jest z nami, niech pan się przedstawi.
Mariusz Krakowiak.
Krakowiak. No, jest, jest z nami Mariusz. Z czym się zajmujesz, Mariusz?
Ogólnie? No jakby to powiedzieć, teraz, teraz na razie pracuję na Ursynowie.
No.
Znaczy dzisiaj akurat nie jestem w pracy.
No tak, bo dzisiaj święto. A zaśpiewasz tam jakiś hicior, bo słyszałem, że dobrze karaoke śpiewasz.
Nie ma problemu. Karaoke to zapraszam was do, zresztą pana tego, do Nory, to się jest naprzeciwko tego, yy, tam gdzieś na starówkę się wchodzi, gdzie jest kościół, nie?
No, no, no. To może pan nam jakiś zanuci coś nam.
No.
Dla wszystkich warszawiaków, niech pan jakiś...
Ale sam.
Zaś pan, pan zaśpiewa, bo pan dobrze śpiewa.
No przecież pan tu nucił wszystko nam, to niech chce pan teraz nam zaśpiewa.
Ale co on zresztą?
No nie wiem, byle co, to pan, taką piosenkę, którą pan... No, na przykład.
Ale taka, która się wiąże z taką pan, pan
Nie no.
No.
młodości.
Leroya.
O.
Zapraszamy.
Pierwszy raz go usłyszałem, jak byłem nad morzem.
Albo po Nojsoku pan zaśpiewa.
Amerli bombą! Mam dwie ręce! To już było! To na psychice trochę się odbiło, więc posłuchaj, dziewczyno, to chcę mi powiedzieć ci Scooby-Dooby-Doo, mi się z tobą ciągle śni Scooby-Doo i mi zważy na skutki. I... Dobra.
Bo twój mały jest malutki.
Nie, no.
Żółwik!
Dzięki.
Poszło.
Kurwa, git, git.
Jest z nami Mariusz, Mariusz Max Kolonko, Chmielna Massachusetts.
Nie możemy... Max z kolonką? To Max jest nasz kolonką?
No raczej. Jest z nami Chmielna Massachusetts.
Żółw.
Dziewczyny mi dały.
Żółwik.
Ej, mambo! Mambo Italiano! A tu będzie w telewizji czy nie?
A, w internecie.
E mambo, mambo Italiano, e mambo, mambo Italiano, go, go, go. You mixed up Siciliano, all you Calabrese do the